Hejka kochani, dzisiaj kolejny teścik środka do piekarnika i płyt grzewczych. Oczywiście to nie tylko do tego służy, myjemy tym garki, myjemy też tym, o, jak tu na przykład widać mój zaniedbany czajnik, bo się przyznam, że jest zaniedbany i za chwilę Wam pokażę, jak to będzie wszystko wyglądało. Zobaczcie, mamy piekarnik, ja sobie tutaj nalałam gorącej wody, zagotowałam w sumie czajnik, wyleję ją. I co robimy? Oblewamy sobie czajnik naszym niezawodnym płynem. Najlepiej przy tym używajcie rękawiczek, ja akurat w domu nie mam rękawiczek, więc nie użyję. Zobaczcie, już widać, jak ścieka brud. Zostawiamy czajniczek na 15 do 30 minut i za chwilę pojawiam się z powrotem. Powiem Wam, że jestem niecierpliwa. Sprawdzimy po 5 minutach, jak ten czajnik się tutaj zachowuje z tym płynem. Ja mam taką specjalną szczoteczkę. Zobaczcie, jak fajnie wszystko schodzi. Nie wiem, czy nie zasłaniam ręką. Tu sobie jeszcze poradzę z innym środkiem. Widzę, że jeszcze długo. Muszę sobie wziąć inną gąbeczkę. No i myjemy do końca. Pewnie już widzicie różnicę, prawda? Momencik, czajniczek opłuczę. Zobaczcie, jaki tu jest bałagan. Cały ten brud spłynął.
O. I widzę, że jeszcze płyn za krótko trzymałam, ponieważ zostały takie małe, dwie w sumie plamki. Ale tym sobie poradzimy. Mam tu taki fajny pastę do metali, do powierzchni metalowych. Biorę sobie pastę. Już mam końcówkę akurat. Pocieram. Gdzieś jeszcze było? Tu. Jak są bardzo duże zabrudzenia, oczywiście zostawiamy tą pastę na kilkanaście minut, tak jak płyn. Ja na przykład jestem niecierpliwa i spróbujemy umyć to teraz. Zobaczcie, wszystko schodzi. Czy gdzieś jeszcze? Nie. Spłuczę czajniczek. Oczywiście potem go ładnie wygotuję, wiadomo, żeby było wiadomo, że jest wszystko ok. Zobaczcie. Jak nowy. Wiadomo, że jest podzierany, bo on już jest bardzo stary. Zresztą widać. Ja zapraszam. Zobaczcie, tu mamy płyn do płyt i piekarników. Tutaj mamy na przykład płyn do łazienek. Bardzo fajnie myję takie powierzchnie jak zlewozmywaki. Użyłam także pasty do metali. Tą pastą do metali też fajnie się myje zlewozmywaki. Ja zapraszam na kolejne testy i życzę miłego dnia. Pa, pa!